Układ, który musimy rozważyć, składa się z platformy kolejowej, armaty i kuli. W celu udzielenia odpowiedzi na pytania A, B i C będziemy musieli stosować zasadę zachowania pędu. W związku z tym musimy precyzyjnie ustalać za każdym razem pęd układu przed wystrzałem i po wystrzale z armaty. Sytuacja pierwsza. Strzał oddano z nieruchomej platformy. Przed wystrzałem pęd układu jest równy 0. Po wystrzale pęd uzyskują kula P1 i platforma z armatą P2. Pędy te są zwrócone przeciwnie, więc dla ich wartości zachodzi równość. Stąd mamy prędkość platformy. W drugim przypadku strzał oddano zgodnie z prędkością platformy. Platforma porusza się z prędkością V w prawą stronę. Układ więc posiada pęd PU. Po wystrzale kula posiada pęd P1. Zwróć uwagę, prędkość kuli wtedy jest równa sumie jej prędkości własnej, prędkości platformy oraz pęd posiada platforma z armatą. Prędkość platformy z armatą wzrosła. W związku z tym, że pędy P1 i P2 są skierowane zgodnie, zachodzi równość. Pęd układu przed i pęd układu po wystrzale. Stąd znajdujemy V2. I trzecia sytuacja, strzał dano przeciwnie do prędkości platformy. Platforma porusza się z prędkością V w lewą stronę, posiada pęd PU. Następuje strzał i kula uzyskuje pęd P1. Zwróć uwagę, prędkość kuli jest równa różnicy jej własnej i prędkości platformy. Platforma natomiast zwiększyła swoją prędkość do V3 i posiada pęd P2. Zasada zachowania pędu dla wartości pędów wygląda więc tak. Pęd układu przed wystrzałem równa się różnicy pędu platformy z armatą po wystrzale i pędu pocisku po wystrzale. Stąd wyznaczamy V3.